Wyświetlacz prędkości Evolis został zaprojektowany do łatwego, szybkiego i bezpiecznego montażu. Dostarczana konsola może być łatwo montowana na słupach o każdym kształcie i średnicy. Dzięki wadze poniżej 10 kg wyświetlacz prędkości Evolis może być montowany przez jedną osobę. Znaki Evolis mogą być zasilane z sieci publicznej, z latarni ulicznej lub panelu słonecznego. Akumulator zapewnia ciągłą pracę urządzenia na wypadek utraty zasilania czy okresów bez słońca. Przełącznik pozwala ustalić jeden z 10 prekonfigurowanych parametrów pracy. Nie ma potrzeby użycia komputera do szybkiej konfiguracji. Radar jest już gotowy do pracy. Nie ma potrzeby wprowadzania kolejnych ustawień. Po prostu zainstaluj znak prostopadle do kierunku ruchu. Dla osiągnięcia znaczącej redukcji prędkości ważne jest, aby informacja była prezentowana kierowcy przez jak najdłuższy czas. Dlatego radary Evolis posiadają zakres oddziaływania i są widoczne z 250 metrów. Przekraczana prędkość jest wyświetlana na czerwono, a prędkość poniżej dopuszczalnej na zielono. Trzeci kolor, pomarańczowy, może być używany, gdy prędkość pojazdu jest bliska dopuszczalnej prędkości. Treść wiadomości wyświetlanych w jednej lub dwóch linijkach może być zależna od prędkości pojazdu. Wiadomości lub symbole można łatwo modyfikować przy użyciu oprogramowania konfiguracyjnego. Aby uniknąć efektu bicia rekordów, można zdefiniować maksymalną wyświetlaną prędkość, powyżej której prędkość pojazdów nie będzie wyświetlana. Zamiast tego pojawi się tylko programowalna informacja. Każdy wyświetlacz prędkości Evolis może zapisywać dane ruchowe, dla przykładu natężenie ruchu, czas przejazdu, średnią i maksymalną prędkość, a wszystko to dla obu kierunków ruchu. Jest dostępnych kilka sposobów łączenia się z urządzeniem dla zmiany ustawień lub pobrania zapisanych danych. USB jest oferowany jako połączenie standardowe. Dla umożliwienia komunikacji ze znakiem zainstalowanym na dużych wysokościach, Evolis udostępnia połączenie Bluetooth. Będące w zestawie oprogramowanie pracuje w systemie Windows i Android, co umożliwia komunikację z komputerem, tabletem czy smartfonem. Do zdalnego zarządzania wieloma znakami radar Evolis może być dostarczany z modemem GPRS, co umożliwia komunikację z dowolnym komputerem podłączonym do internetu. Dodatkowo dla wygodnej i niskokosztowej obróbki danych można również otrzymywać automatyczne alerty o usterkach. Centrala producenta jest wówczas również automatycznie powiadamiana i szybko reaguje. Obudowa z ABS i zakrzywiony przedni panel z poliwęglanu zapewnia wyjątkową trwałość i odporność na uderzenia.
Zabezpieczenie przed UV chroni przed blaknięciem kolorów z upływem czasu. Jasny kolor obudowy odbija ciepło, wydłużając żywotność elementów wewnętrznych. Zwarta jednoelementowa bryła urządzenia zapewnia zabezpieczenie na poziomie IP65, a użycie niemetalicznych materiałów pozwala uniknąć korozji.